Witaj w SaldeoSMART. W poprzednich filmach dowiedzieliśmy się, jak zarządzać firmami i użytkownikami. Dodawaliśmy już dokumenty do SaldeoSMART i pracowaliśmy na liście dokumentów. Czas poznać listę faktur. Co na niej znajdziemy i co możemy zrobić. W tym filmie omówimy sobie dokładnie całą listę faktur, które Twoi klienci wystawiają w SaldeoSMART. Aby przejść na listę faktur, z menu po lewej stronie wybieramy faktury, a następnie w naszym przypadku lista faktur zbiorcza. Pozostałe listy faktur dostosowane są do konkretnych typów i są bardzo podobne, więc my skupimy się na liście zbiorczej, gdzie widoczne są wszystkie typy faktur. Pierwszym krokiem po przejściu na listę jest wybór firmy, dla której chcemy przeglądać dane faktury. Następnie wybranie odpowiedniego okresu, klikając na miesiąc i rok, w którym wskazujemy odpowiedni okres lub korzystając ze strzałek możemy przeskakiwać o jeden do przodu lub do tyłu. Skrajnie po prawej stronie mamy również widoczny przycisk Zamknij miesiąc. Działanie tego przycisku jest takie samo jak na liście dokumentów. Zamykając miesiąc, firma nie ma możliwości wystawienia w tym zamkniętym miesiącu faktur. Poniżej mamy przycisk filtry. Dzięki niemu możemy w łatwy sposób wyszukiwać dzięki zawężeniu listy o odpowiednie dla nas parametry faktur. Natomiast ikona trybika pozwala dostosować wygląd listy faktur. Mamy tu możliwość wybrania trzech predefiniowanych układów listy faktur. Wracając na lewą stronę, mamy przede wszystkim widoczną możliwość przełączania trybu listy z podstawowego na tryb eksportu i odwrotnie. Pierwszy z nich służy do codziennej pracy na liście, natomiast eksportu, jak sama nazwa wskazuje, pozwala eksportować, czyli przenosić faktury do programu księgowego. Zaraz obok mamy również przycisk podsumowanie. Po jego kliknięciu pokazuje nam się plansza z sumowanymi fakturami znajdującymi się na liście oraz z tymi, które zaznaczamy po lewej stronie za pomocą kwadracików, zwanych haftkami lub też checkboxami. W każdej chwili możemy dokonywać zmian w zaznaczeniu lub odznaczeniu faktur, bez konieczności zamykania okna podsumowania. Mając zaznaczone faktury haftkami, pojawia nam się na dole listy niebieski pasek z opcjami, jakie możemy wykonać zbiorczo na naszych zaznaczonych fakturach. Zaczynając od lewej strony mamy możliwość pobrania faktur do Excel, P D F czy zip oraz do J P K F A. Następnie mamy zmiany zbiorcze, pod którymi kryją się opcje takie jak zablokuj lub odblokuj faktury, dzięki którym możemy zablokować ich edycję lub też odblokować, oraz możliwość ustawienia kodów G T U zbiorczo dla kilku faktur za jednym razem.
W aktywnym trybie eksportu kolejny przycisk, którego w tym miejscu możemy skorzystać, to eksportuj do konkretnego programu księgowego, który daje nam taką możliwość. Natomiast na samym końcu mamy przycisk zbiorczego wysyłania wystawionych faktur do K S E F, czyli krajowego systemu e-faktur, z którym SaldeoSMART już teraz jest połączone i gotowe do pracy. A w dodatku stale aktualizujemy tą funkcję zgodnie z wytycznymi ministerstwa. Bezpośrednio na liście faktur widzimy wszystkie ważne dane znajdujące się na fakturach. Możemy znaleźć między innymi typ, który określa odpowiedni typ wystawionej faktury, numer faktury. Oprócz widocznego numeru w każdej chwili w tym miejscu możemy kliknąć w ten numer, aby przejść do detali wybranej faktury. Opis jest to dodatkowe pole niewidoczne na fakturze dla kontrahenta, w którym możemy zawrzeć ważne lub nietypowe informacje dodatkowe. K S E F, czyli możliwość wysłania każdej faktury osobno do K S E F. Nabywca, czyli skrócona nazwa naszego kontrahenta, który widnieje na wystawionej fakturze. Klikając w przycisk zawarty w tej kolumnie, możemy wyświetlić detale kontrahenta. Następnie widzimy wartości kwotowe zawarte na fakturze oraz daty, które również znajdują się na tej fakturze. SaldeoSMART na tej liście pokazuje nam również, jaka kwota pozostała do zapłaty za konkretną fakturę oraz informację, czy dana faktura została zapłacona w całości, czy też nie. Widzimy również dodatkowe informacje takie jak M P P czy eksportuj, czyli stan eksportu danej faktury. W ostatniej kolumnie widzimy również ikony, dzięki którym możemy wykonać dla pojedynczej pozycji odpowiednią akcję, taką jak zablokowanie lub odblokowanie faktury, pobranie pliku P D F z naszą fakturą na dysk oraz ukryta pod trzema kropkami akcja generowania pliku K S E F X M L. Na samym końcu tej lekcji wejdziemy jeszcze na detale jednej z naszych faktur, klikając w numer faktury. Mamy tutaj widoczny podgląd techniczny naszej wystawionej faktury. Natomiast na dole możliwość sparametryzowania księgowego tego dokumentu, a także mamy widoczne przyciski takie jak wyślij do K S E F, zablokuj lub odblokuj, czy drukuj, aby móc pobrać fakturę w formacie P D F w wybranym przez nas języku na dysk komputera.
Dodatkowo warto wspomnieć o liście towarów czy jednostkach miar, które można znaleźć przechodząc odpowiednio z menu wybierając towary, a następnie lista towarów, gdzie znajdziemy listę towarów czy usług, które będą lub są wykorzystywane podczas wystawiania faktur. W każdej chwili możemy je edytować, usunąć lub dodać kolejne. Natomiast lista ta tworzy się bezpośrednio podczas wystawiania faktur. Wracając do menu, wybierając towary, a następnie jednostki miary, znajdziemy listę jednostek opisującą towary czy usługi na wystawionych fakturach. Tutaj również mamy możliwość ich usuwania lub dodawania. To już koniec lekcji związanej z listą faktur. Omówiliśmy sobie wszystkie znajdujące się na niej elementy, więc wiesz już, jak pracować na liście z fakturami. Pamiętaj, że wystawianie, jak i edycja faktur jest możliwa wyłącznie po stronie klienta w SaldeoSMART. Dziękuję Ci bardzo za poświęcony czas na tą lekcję i zapraszam do kolejnych. Do usłyszenia.